A więc witam Was wszystkich serdecznie w kolejnym materiale z analiz tenisowych. Dzisiaj na celownik U S Open, oczywiście nowy turniej, który się zaczyna, Wielki Szlem. Na samym wstępie chciałbym powiedzieć, no Was w sumie prosić o to, żebyście zostawili tą łapkę w górę, oczywiście e, subskrypcję z tym <laughs> dzwonkiem, żebyście nie przegapili żadnych odcinków. Pamiętajcie również, że no, są to tylko i wyłącznie analizy, a nie sposób na zostanie milionerem. Dobra, ja już nie przedłużam, oczywiście odsyłam Was też na Instagrama, bo tam działamy prężnie. Także zacznijmy sobie tutaj na spokojnie. Jest jedno spotkanie, które e, chciałbym tak bardziej zwrócić uwagę. O, otóż to spotkanie. Moim zdaniem, pomimo wszystko, no kurde, nie rozumiem trochę, czemu tutaj są takie kursy. Dobra, no co jak co, niby jak się spotkali ostatnio panowie, spotkali się raz, spotkali się na betonie. Rzeczywiście, no Berrettini niby to wygrał. No ale kurde, no moim zdaniem to nie była jakaś taka znacząca przewaga czy tam dominacja. No Humbert, no co jak co, ale to jest zawodnik, <laughs> można by rzec, że betonowy. No gra najwięcej na tej nawierzchni, lubi tą nawierzchnię. Z drugiej strony Berrettini też, ale patrząc na ich poprzednie mecze, no kurde, no moim zdaniem Humbert zaprezentował się znacznie lepiej i moim zdaniem wygrał on seta, także, także tak wygląda tutaj pierwszy typ. No jest to ciekawy typ, no bo no kurde, wydaje mi się, że on naprawdę jest w stanie zaskoczyć, jest no, w stanie pokazać, co potrafi. Ym, dobrze, my przejdźmy do następnego spotkania. Przejdźmy do tego spotkania. Jest to również ciekawe spotkanie, już nie będzie z takim wysokim kursem. Ym, natomiast zagrajmy sobie również tutaj bezpiecznie. Tak jak wiecie, Griekspoor no w genialnej formie, w genialnej formie. To, co on wyczynia, czy to na betonie, czy to na, <laughs> nawet na innych nawierzchniach, no naprawdę wygląda to no imponująco. Przy czym na betonie no naprawdę bardzo, ale to bardzo ładnie mu idzie. Fils, no młody zawodnik, no znacznie mniej doświadczony, ma dziewiętnaście lat. Przy czym na betonie nie chcę was okłamać, ale rozegrał chyba dwanaście gier w życiu. <laughs> Także, znaczy no, mm, takich gier, wiecie, turniejowych. No, no jest to bardzo mało w porównaniu do, no kurde, tak doświadczonego w sumie i tak dobrego zawodnika, jakim jest Griekspoor, gdzie on ma, no, ponad chyba tam sto sześćdziesiąt tych spotkań, no to jest naprawdę, no, znacząca różnica. No tutaj Griekspoor moim zdaniem, no, będzie w stanie wygrać, tak samo jak tam każdy zawodnik, na którego wskazuję, natomiast zagrajmy bezpiecznie i zobaczymy, jaki kurs będzie mm, po tym Jak obstawimy sobie, no wiecie, e, wszystkie tutaj od te e, spotkania. Znaczy, nie wszystkie, <laughs> ale większość. Dobrze. E, przejdźmy do następnego spotkania, jakim jest tutaj Purcell kontra O'Connell. <clears throat> Również ciekawe spotkanie. Na Purcella kurs mały i słusznie. I słusznie, jest on znacznie lepszy, moim zdaniem jest on naprawdę w stanie wygrać, zdominować, rozwalić. O, teraz ci przerwę. Teraz ci przerwę oglądanie i mam do ciebie prośbę. Nie sugeruj się stricte tym, co ja zaznaczam, tylko chciałbym, żebyś się zasugerował tym, co mówię. E, sam możesz wywnioskować i sam możesz skleić kupon, bo ja czasami mam pecha, także nie sugerujcie się jeden do jeden, może tym, co robię. Możecie skorzystać i po prostu, no nie wiem, coś sobie skleić z tego. Dobrze, Max Purcell w tym roku, no to jest maszyna po prostu na betonie. No w sumie jak co roku, <laughs> ale w tym, ile on już spotkań rozegrał, to naprawdę jest no wow. Na pewno no, wszyscy widzicie, że ćwiczy cały czas, no chce poprawiać swój tenis. Przy czym O'Connell, no niby coś tam pograł na betonie, niby coś tam pograł, ale kurde, czy jakoś dobrze mu poszło? No, moim zdaniem raczej trochę opornie mu idzie. Pomimo wszystko, wydaje mi się, że Max Purcell, no takie dwa sety, to powinna być raczej czysta formalność. Będzie to to. Dobrze, przejdźmy do kolejnego spotkania, jakim by było Schwartzman, Schwartzman i Rinderknech. Schwartzman, powiem wprost, no moim zdaniem no Schwartzman powinien to wygrać. No sam fakt tego, jak on się prezentuje w ostatnich spotkaniach, to jest naprawdę no, no coś pięknego. On pokazuje tenis na tak wysokim poziomie. No niby biorąc pod uwagę no, statystyki, no to Schwartzman jest zawodnikiem stricte no, ziemnym, czyli na mączce tylko gra. Z drugiej strony Rinderknech, no w tym roku zagrał sobie sześć spotkań na betonie, z czego nie wygrał żadnego. No, no jest to znaczący argument pomimo wszystko. To, co prezentował Schwartzman w ostatnich spotkaniach, jest naprawdę no, no, no takie wow. <laughs> No bo naprawdę pokazuje on tenis na najwyższym no, poziomie. Tym bardziej, że wiele razy wygrał przeciwko, no znaczy wygrał na faworytów i zaprezentował się naprawdę w bardzo, ale to w bardzo dobrym stylu. My przejdźmy teraz do następnego spotkania. Dobrze. A więc teraz możemy w sumie przejść do tego spotkania o Duckworth i Felipe Alves. Również, ale to również naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajne spotkanie z tego względu, że no kurde, Wszyscy, no mogą niby mówić, tak, tak mi się wydaje, takie mam wrażenie, że Duckworth, no <laughs> niby lepszy w rankingu A T P, no co wszyscy już tutaj wiecie, że to nie ma nic do tego, natomiast no Duckworth, no niby on gra ten beton, niby on walczy na tym betonie, ale czy teraz na eliminacjach do, no właśnie do U S Open zaprezentował się jakoś genialnie? No moim zdaniem dosyć, no słabo. No przecież to i tak fart, że przeszedł przegrywając tę eliminację. Felipe Alves. Jest to no zawodnik właśnie mączkowy, ale pomimo wszystko to, co on pokazał w ostatnich spotkaniach na betonie, wydaje mi się, że on po prostu chce poszukać tego przełamania, on chce po prostu on chce po prostu no, pokazać, że potrafi również grać na betonie. Może nadużywam jakichś słów, przepraszam, będę na tym pracował, <laughs> wybaczcie mi. Dobra. Teraz przejdziemy do kolejnego spotkania. Kolejne spotkanie jest bardzo ciekawe, natomiast e, jest ciekawe z tego względu, że jest to... E, zgubiłem je. No co jest? O! <laughs> Hurkacz i Marc-Andrea Hassler. Co tutaj mogę powiedzieć? No totalna dominacja ze strony Hurkacza. Zaraz wam pokażę dokładnie, co ja bym chciał tu obstawić. E, myślałem oczywiście nad tym, że Hurkacz trzy zero, ale widziałem gdzieś mm, ciekawszy kurs. Znacznie ciekawszy kurs. Już wam pokażę. O! A nie, suma asów to nie. Mm, to chyba będzie... No co tutaj więcej mogę mówić, no... No kurde, no Hurkacz jest znacznie lepszy, no to co on prezentował, naprawdę, no tenis na najwyższym, no na najwyższym dosłownie poziomie. Brakował mu jeden punkt, żeby wygrać z Alcarazem i to, no naprawdę, no Hubert wydaje mi się, że będzie w stanie namieszać, jak mu głowa dobrze zagra na tym turnieju, to jest szansa, że w tym roku na U S Open zobaczymy dominację i u kobiet, i u mężczyzn. Także oczywiście na to liczymy, a my sobie obstawimy Hubert Hurkacz wygra i poniżej yy, no tutaj trzydziestu sześciu gemów. Także obstawiamy. Łączny kursik, no tutaj wychodzi taki, natomiast no nie sugerujcie się tym jeden do jeden. Korzystajcie oczywiście mądrze. Ja Wam bardzo, ale to bardzo dziękuję tutaj za oglądanie do końca. Jeżeli chcecie więcej, zapraszam Was na Instagrama, link macie w opisie. I to tyle. Także dziękuję Wam za wysłuchanie i do następnego. Siema.